Witam w moim skromnym warsztaciku. Dzisiaj będziemy sobie próbowali naprawić uszkodzony akumulator Parkside'a. Tu niby naładowany, wszystko działa. A jak podłączymy, to nie chodzi. Tutaj jest dobry i działa. No i spróbujemy go naprawić, zobaczyć, co tam się stało, czy to się w ogóle nam uda. To rozbierzmy. Tu mamy jeszcze tą starą wersję, gdzie wyciągnięcie tego modułu wskaźnikiem jest odrobinę problematyczne, bo tutaj są od razu diody, jak będziemy szarpać, to wyrwiemy diody. Trzeba po prostu wyciągnąć to okienko. Dobra, to to mamy. Zobaczmy, czy mamy napięcie na pinach. No, napięcie niby jest. To co nam się tu podziało? Tu widzimy, że tak naprawdę interesują nas tylko trzy piny. Zmierzmy sobie oporność. 7,2 megaohma, a na dobrym 1 megaohm. Zanim przejdziemy dalej, chciałbym zaprosić do korzystania z usług PCBWay w zakresie budowy płytek PCB. Zamawianie płytek jest łatwe i proste. Określamy wielkość płytki, ile chcemy tych płytek, z ilu warstw mają się składać, z jakiego materiału mamy wytworzyć. Tutaj mamy jeszcze wiele innych parametrów, które możemy uszczegółowić, jak grubość, odstęp otworów, jakiego koloru chcemy płytkę, jak również szereg opcji wykończenia. Zapraszam do korzystania z tego serwisu. Polecam.
Tu mam jeszcze inny, zobaczmy sobie tu. 7 megaomów. No to ciekawe. 7, 2, 7. Czyli to nie jest tak jakby problem. Tylko czego ten pokazuje tylko 1 megaohm? No nie wiem. 7 megaomów niekoniecznie jest problemem. No to co my tu jeszcze mamy? No jak widzimy, te płytki nie są identyczne. Jeszcze do tego mają różne oznaczenia rezystorów. No ale spróbujemy sobie to rozszyfrować. Tu sobie zapiszę je i zaraz Wam pokażę, co tutaj, do czego doszedłem. No i mamy porównanie. No różnią się te wartości. Tutaj mamy trójkę na końcu, więc wiadomo, że to będzie w kilo, czyli tam nie wiem, 27, 37, 47 czy 57 kilo. No ten jest wyrwany. No nic, znalazłem jeszcze jednego Parkside'a. Zobaczymy. No tutaj już jest nowa konstrukcja. I co my tu mamy? To już jest całkiem inaczej. No dobra, do tego to składamy. No tutaj już jest ten wskaźnik tak na boku. Ułatwione wyciąganie. Byłem jeszcze u sąsiada i sąsiad ma dokładnie identyczny jak ten. No czyli nie trafiliśmy tutaj z płytkami. Co my tu możemy zrobić? No możemy jeszcze, on jest tak troszkę podjedzony, ale myślę, że możemy go zmierzyć. I ten z końcówką 73, ile to będzie miał? Jak go czyściłem, to wydawało mi się, że tam jest z przodu coś w kształcie czwórki. Zobaczmy, czy to uda nam się cokolwiek tu zmierzyć.
Pokazuje nam w megaomach, czyli tutaj rezystor jest prawdopodobnie uszkodzony. No dobra, nie da się zrobić tego pomiaru. Czyli jakby tu była z przodu czwórka, to byśmy mieli 47 kilo. No to załóżmy, że tak jest. No to co my tu możemy zaobserwować? No tylko jedynie to, że te wartości idą nam tutaj w dół. Tylko tu się zaczyna 47 kilo, kończy na 330. Co my tutaj damy? Jakieś 20 kilo? No nic, no próba nie szczelba. Dajmy tu 20 kilo, zobaczymy, co się stanie. No jak ręką odjął, dalej to samo. No tu jeszcze ten rezystor nic nie pokazuje. To jest ile? 200 kilo. No nic, wsadźmy go jeszcze, zobaczmy. Wymieniłem też tego 200 kilo. No i zobaczmy. To działa, ale jaja.
Ja w elektronikę jestem bardzo słaby, także każda taka naprawa bardzo cieszy. No ale mamy go, działa. Już jest bardzo dobrze. To co, wyczyścimy go, naładujemy. No i zobaczymy, jaką ma pojemność. Poskładany, to naładuję go do pełna. Jak to mówią, nie chwal dnia przed zachodem słońca. Ładować się nie chce. To co, to może zmierzmy, bo to w ładowarce jest ten czwarty pin, nazwijmy go, czy trzeci, w zależności jak liczyć. Czyli w urządzeniu mamy inne piny, które działają, a w ładowarce mamy inne piny. Czyli to mamy, nazwijmy ten pierwszy i trzeci teraz. I co nam to pokaże? 90 kilo, 476 kilo. Okej. Ale to znowu. To może niekoniecznie być najszczęśliwsza wartość. Sprawdźmy na jeszcze jednym. 95 kilo. No to jest tyle samo co tu. No, czyli po samych rezystancjach to my tu nic nie dojdziemy. W zależności jaka płytka, to pokazuje inaczej. Zmierzmy sobie napięcia. Napięcia mamy dobre. Tu nam świecą się dwie kreseczki. Czy to na pewno nie chodzi o napięcia? No i oczywiście te wszystkie przeróbki pod napięciem to nie jest najmądrzejszy pomysł. No i teraz będziemy jeszcze robić pomiary pod napięciem. No pewnie to nie jest profesjonalne, ale zobaczymy, co nam to da.
Tutaj ta dioda to wygląda, jakby tutaj nie ma spadku w żadną stronę. Zobaczmy, jak to się zachowuje na innym. No nie, to widocznie tak ma być, jak to jest w układzie jeszcze pod napięciem. I tu jakiś malutki trop znalazłem. Tutaj mamy P9 i tam widzimy 5 V. Tutaj tak mniej wyraźnie. A tutaj jest P9 5 V. I jak sobie sprawdzimy, tu 5 V, czyli na tym działającym mamy, a na tym niedziałającym nie mamy. Czyli mamy już jakiś trop. Czy on nas gdzieś zaprowadzi, tego nie wiem. Tak jak mówiłem, ja jestem słaby w te zabawy. Z tymi 5 V to jakiś chyba ślepy zaułek. Jak widzicie, tu sobie mierzę 5 V. Patrzę, skąd se wchodzi. No i już nie ma 5 V. Czy jakoś tam, nie wiem, ten tranzystor zamknąłem, coś tam się wydarzyło, nie wiadomo. Ale wkładam tu. I już 5 V mamy. I tak samo zrobiłem tutaj. Nie ma. I już 5 V mamy. No nic, moje zdolności, jak też i czas, który mogę poświęcić na ten akumulator, już się kończą. No nie ładuje się. Na wkrętarce działa. Jakbyście mieli pomysł, co tutaj zrobić, żeby to zaczęło działać. No bo tutaj jest też taki układ ten sterujący. On się nazywa LGT 8P22A. Może to z nim trzeba coś zrobić. Tutaj jest jakiś reset, może to trzeba resetować, ale nie wiem jak. Może po prostu te rezystory dobrałem niewłaściwie i nie wiem, no wkrętarka zaczęła chodzić, ale ładowanie nie będzie chodzić, no bo to jakoś ten chip się komunikuje po tym pinie z ładowarką. Może coś mu tu nie pasuje. No nic, jakbyście mieli jakiś pomysł, to dajcie znać. Jak dziękuję i pozdrawiam.